Witam Państwa, nazywam się Maciej Hołuj i będę miał przyjemność prowadzenia nowego programu sportowego w telewizji I T V Myślenice. Do studia będziemy zapraszać sportowców, trenerów i działaczy. Zapraszam serdecznie, Wrzuć na Sport.
E, witam Państwa w czterdziestej piątej odsłonie naszego programu Wrzuć na Sport. Dzisiaj o paralotniarstwie. Mamy szczególnego gościa w studio, e, Mateusz Siatka, witam Cię.
Dzień dobry, cześć.
Uprawia paralotniarstwo i o tym właśnie paralotniarstwie sobie porozmawiamy dzisiaj. E, wiemy, że masz na swoim koncie osiągnięcie, które jest rekordem Polski czy Polski w, w długości lotu, ale o tym sobie porozmawiamy w dalszej, w dalszej części rozmowy.
Polski, tak jest.
Natomiast chciałbym Cię zapytać, jak to się stało, że się zainteresowałeś paralotniarstwem?
No, z paralotniarstwem związany jestem chyba od samego, jak, samego dzieciaka. E, mój tato zaczął latać w dwa tysiące czwartym roku i jakoś zawsze chodziłem z nim na, na łąkę, na górki, zawsze miałem styczność ze sprzętem, pomagałem mu rozkładać paralotnię, ją składać i, i tak to zostało do dnia dzisiejszego.
Powiedz mi, kiedy po raz pierwszy spróbowałeś sam? No bo rozumiem, że jak chodziłeś z tatą, no to tak jak powiedziałeś, pomagałeś w rozkładaniu sprzętu i tak dalej. Kiedy po raz pierwszy wzbiłeś się w powietrze?
To było chyba w drugiej klasie gimnazjum, czternaście lat. Taty nie było akurat w domu i była jakaś ładna pogoda, więc <laughs> zabrałem mu ten plecak na łąkę i pojechałem, rozłożyłem to, zawiał jakiś delikatny wiaterek, postawiłem skrzydło, bo już wiedziałem, za które linki po prostu trzeba ciągnąć, żeby wystartować.
Mhm.
Parę kroków zrobiłem, wzbiłem się na jakąś wysokość pięć sześć metrów, przyleciałem tam ze sto pięćdziesiąt metrów i to był akurat mój pierwszy lot taki samodzielny.
Czy ten pierwszy lot, możesz dzisiaj z perspektywy czasu powiedzieć, że ten pierwszy lot był jak gdyby impulsem do tego, żeby się zajawić na ten sport i potem dalej go próbować rozwijać?
No tak, w paralotniarstwie też się mówi, że jak człowiek się oderwie raz od ziemi, to już cały czas będzie chciał się po prostu odrywać i być w tym powietrzu i u mnie akurat tak zostało. Potem każdego dnia myślałem, żeby gdzieś ten sprzęt wziąć i, i spróbować jeszcze raz polecieć. I z czasem to coraz częściej bywało, w końcu już wszedłem na taki poziom wyższy, że Odrywałem się od górki gdzieś dalej latając, a nie tylko te pięć metrów nad ziemią i sto pięćdziesiąt metrów długości.
Mhm. Powiedz mi, czy ten epizod, kiedy twój tato nie wiedział, że, że fruwasz, czy w jakiś sposób się tata do ciebie, miał do ciebie pretensje, że...
Raczej, raczej nie. No, też już rozumiałem, jakie warunki muszą być, żeby bezpiecznie latać. To też nie było w silnym wietrze i żeby coś mi się stało.
Mhm.
Na pewno to nie było nieodpowiedzialne, ale to była siła wyższa po prostu, żeby się oderwać od ziemi. No teraz możemy o tym mówić fajnie, ale wtedy to pewnie jakby tata wiedział, że jadę ze skrzydłem na łąkę, to, to na pewno by mi nie pozwolił tego zrobić.
Czy pamiętasz, jakie towarzyszyły ci, towarzyszyły ci emocje podczas tego krótkiego lotu? Czy, jak, jakie, pa, pamiętasz odczucie, jakie, jakie miałeś wtedy wówczas?
Znaczy praktycznie pod, podczas każdego lotu to uczucie jest takie samo, to jest radość, euforia. W powietrzu po prostu, jak człowiek się odrywa od ziemi, to wszystko to, co jest na ziemi, zostaje na ziemi. W powietrzu człowiek się skupia na tym, co jest w powietrzu, kontakt z naturą. Tam głowa po prostu jest tylko skupiona na tym, co jest w powietrzu. Wszyscy.
To w takim razie powiedz mi, jak się rozwijała dalsza twoja kariera paralotniarska po tym locie, o którym mówisz, inauguracyjnym, potem jak to się rozwijało? Jak, jak doszedłeś do tego, że, że zacząłeś uprawiać już ten, ten sport tak na, na, na dość poważnie?
Znaczy te pierwsze, pierwsze lata, które tam zaczynałem latać, to na pewno nie było na takim poziomie jak teraz, że bardzo często chodziłem na górki, tylko wtedy też nie miałem sprzętu swojego i to skrzydło taty to też było do takiej większej wagi, ja wtedy trochę mniej ważyłem, bo to sprzęt jest do, do określonej wagi.
Mhm.
I też nie, nie mogłem sobie pozwolić, żeby wyjść na, na wyższą górkę, żeby coś po prostu się stało, czy coś tego typu. Dopiero w, gdzieś w trzeciej gimnazjum gdzieś ten jakiś tam swój sprzęt miałem do własnej wagi i wtedy już z czasem po prostu wychodziłem na wyższe górki, oswajałem się z tym powietrzem, potem zrobiłem licencję, żeby już mieć uprawnienia do tego.
Mhm.
I od tego czasu już po prostu każdy wolny czas spędzałem w powietrzu i na górkach.
Spędzałeś po... Tata pomagał?
Tak jest, no oczywiście no, wiedza i jego doświadczenie, które mi przekazywał, no to na pewno wpłynęło to na, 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 na ten rozwój dokładnie.
Na rozwój, na twój rozwój. Powiedz mi, czy, czy jest taka sytuacja, że sobie latacie dzisiaj z tatą razem?
Tata akurat przestał latać, jak odkąd tam zaczął wyjeżdżać do pracy gdzieś za granicę, to przestał.
Aha. Mhm.
Chciałem, chciałem go zabrać na tandem, żeby we dwójkę sobie polatać, ale jeszcze go nie przekonałem, może, <laughs> może w następnym sezonie.
Powiedz mi, Mateusz, bo tak się zastanawiam, jakie predyspozycje powinien posiadać paralotniarz?
Ciężko to określić. To latać może każdy, to niezależnie od wieku.
No ale wiem, ale jakaś, na przykład lęk wysokości.
Akurat na paralotni nie ma lęku wysokości i dlatego, że człowiek nie ma punktu odniesienia, po prostu nogi zwisają w powietrzu i nie ma do czego się odnieść.
Mhm.
Ja też jako pracując jako pilot tandemowy, wożąc pasażerów w Beskidzie, a ja mam lęk wysokości i ciągle to słyszę, ale odrywając się od ziemi po prostu on, a nagle nie mam. I dlatego tłumaczę, że też, że nie ma punktu odniesienia i dlatego nie ma lęku, nie odczuwa lęku i też ludzie po prostu z lękiem przestrzennym, którym miałem takie osoby, też byli zaskoczeni, że nie boją się, nie krzyczą, nie panikują, dokładnie.
Mhm. Nie odczuwają.
Także to tutaj raczej na, na to nie wpływa lęk wysokości.
Czyli rozumiem, bo mówisz tutaj, że, że ludzie, którzy pod twoją, jak gdyby pod twoim okiem latają, czy prowadzisz jakieś, jakieś kursy, czy prowadzisz jakąś, jakąś szkołę?
Akurat jestem pilotem, który świadczy usługi z, y, lotów paralotnią w Beskidzie Wyspowym. Pracuję w firmie, która takie loty organizuje i po prostu jeżeli ktoś dostanie jakiś voucher, bon na taki lot, przychodzi, umawia się z nami, przychodzi i wtedy ja mam przyjemność lecieć z takim pasażerem.
Mhm. Mhm. Powiedz mi, gdzie tutaj u nas są najlepsze warunki do paralotniarstwa?
Beskid Wyspowy cały tak naprawdę mamy startowisko na każdy kierunek wiatru. Jest to Ciecień, Śnieżnica, Szczebel, Wiśniowa.
Ciecień, czyli Wiśniowa.
Śnieżnica to mamy Kasinę Wielką, gdzie jest stok narciarski. Szczebel, Mszana Dolna, Ćwilin, to jest tutaj Jurgów, w okolicach też Kasiny Wielkiej.
A Myślenice?
Myślenice, tutaj nie, nie mamy bezpiecznego startowiska, ale też nam nie, nie pozwalają strefy powietrzne, które są, które mają po prostu zejście do Balic, samoloty i niestety tutaj nie możemy zbyt wysoko latać, a te górki jednak też sześćset paręnaście metrów mają, więc nie ma tutaj predyspozycji, żeby bezpiecznie latać.
Chełm na przykład? Nie? Mhm. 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 Powiedz mi teraz, może przejdziemy, jeszcze chciałem Cię zapytać, zanim przejdziemy do tego Twojego rekordowego wyczynu, chciałem Cię zapytać o sprzęt. Powiedz mi, jak, jaka, jaka jest rola sprzętu i na ile sprzęt decyduje o, o, o uprawianiu tej dyscypliny sportu?
Generalnie sprzęt ma różne klasy, bo to na, na pewno na początku nie będziemy latać na skrzydle zawodniczym, który ma naprawdę bardzo dobre osiągi, ale też wymaga bardzo dużej kontroli nad nim.
Mhm, mhm.
Na początku po takim egzaminie, gdzie jesteśmy, już mamy licencję pilota, kupujemy skrzydło takie szkolne, które wybacza bardzo dużo błędów, z kolei jest bardzo wolne, słabo skręca, znaczy słabo skręca. Te, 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 to skręcanie jest takie powolne, więc Z czasem też, jak człowiek już czuje, że ma pewność w powietrzu, to przeskakuje na kategorię już wyższą, tam sportowo-rekreacyjne i w ten sposób, ale no jeżeli ktoś lata bardzo aktywnie, to takie skrzydło wystarcza, żeby bezpiecznie na nim latać. Jeżeli ktoś kupi nowe, to około trzystu do trzystu pięćdziesięciu godzin i trzeba jednak zmienić, bo to jest tkanina po prostu ona, słońce wpływa na to, przewiewność i po prostu i to, ta tkanina już nie trzyma powietrza i po prostu już trochę słabiej lata w ten sposób.
Zmienić. Rozumiem. Powiedz mi jeszcze, proszę Cię, Mateusz, jak, a jak ktoś, ktoś się decyduje na uprawianie tej, tej dyscypliny sportu, jak, jak jest droga i jakie są koszty takiej, takiego skrzydła?
Na, na pewno to jest najtańszy sport lotniczy, żeby po prostu samemu gdzieś w powietrzu być.
I...
Same koszty, no to licencję to wiadomo, trzeba zrobić, bo to jest tak jak prawo jazdy. To są gdzieś koszty około trzy i pół tysiąca do czterech tysięcy z egzaminami. Samo skrzydło, czyli to, co mamy nad głową. Tutaj też możemy powiedzieć uży-, kwestię używaną albo nową. No, uży-, zaraz po egzaminach, jeżeli jesteśmy już licencjonowanym pilotem, to możemy latać gdzieś za około dziesięć tysięcy złotych.
Mhm.
To jest skrzydło, spadochron, uprząż, jakaś elektronika, kask.
Spadochron trzeba mieć oczywiście, tak? Bo...
Oczywiście mamy spadochron, bo wiadomo, no jak to na początku będzie hektarowa łąka z jednym drzewem i w nie wpadniemy, no to, to, to jest nieuniknione i też paralotniarze dzielą się na tych, którzy wpadli w drzewo albo dopiero wpadną, więc <laughs> tak to, tak to wygląda.
Mhm.
Więc na początek tego sprzętu nie kupujemy jakiegoś nowego.
Powiedz mi, Mateusz, teraz przejdźmy może do Twojego osiągnięcia, bo jest naprawdę imponujące. Opowiedz, co to za osiągnięcie, gdzie się, gdzie to osiągnięcie zostało zrealizowane przez Ciebie i w jaki sposób?
E, to jest rekord Polski w długości lotu na paralotni. Też przekroczyłem to jako barierę pięćset kilometrów, przekroczyłem jako pierwszy Polak, nikt tego jeszcze nie, nie dokonał. Poprzedni rekord wynosił czterysta osiemdziesiąt kilometrów i też był w Brazylii e, wykonany
O ile pobiłeś ten rekord? Ile przeleciałeś?
o osiemdziesiąt kilometrów.
Kilometrów. Pięknie.
osiemdziesiąt kilometrów. E, I też to jest z nieoficjalnych informacji, te loty, które są po prostu publiczne, dostępne, to jest dwunasty lot na świecie i pierwszy w mojej klasie skrzydła, czyli taki rekord świata klasy serial.
W klasie.
Klasie serial.
Powiedz mi, dlaczego w Brazylii?
Mm, dlatego, że tam są najlepsze warunki do tego tak naprawdę. Silny wiatr wiejący od oceanu, e, płaski teren, gdzie ten wiatr nie ma o co się po prostu, nie, nie ma przeszkód i można w miarę jeszcze bezpiecznie przy nim lecieć.
Mhm.
E, I pogoda na tak dużym dystansie, ona jest naprawdę bardzo dobra na dystansie tam siedemset osiemset kilometrów.
Opowiedz mi, w jakim rejonie Brazylii to jest?
Północ, północ Brazylii.
Północ Brazylii.
Północ Brazylii.
Powiedz mi, co czułeś w czasie tego lotu?
Pojechałem tam na, tak naprawdę to był spont-, myślałem o, o tym od dawna już, to było moje marzenie od paru lat, żeby tam pojechać, ale zawsze jakoś tak nie mogłem tego dopiąć. I teraz jakoś tak po prostu kupiłem bilety we środę, spontanicznie.
Spontanicznie?
Gdzieś tam tata mnie też do tego namówił.
Kupiłem bilety we środę, po, poleciałem w niedzielę. Moja podróż też tam trwała trzydzieści siedem godzin prawie.
Skrzydło zabrać ze sobą.
Sprzęt oczywiście ze sobą. Pojechałem tam na czternaście dni, bo tylko tyle, no tak naprawdę mogłem tam być, bo tutaj takie sprawy rodzinne, znaczy osobiste nie pozwala mi na więcej i, i praca.
No, rozumiem.
Tak naprawdę pierwsze siedem dni miałem, byłem w, w, byłem w złym miejscu po prostu do tych warunków. Teraz od paru lat jest tendencja takiego wiatru południowo-wschodniego w tych rejonach, e, gdzie ja w tym miejscu, gdzie byłem, przeszkadzała mi strefa powietrzna, która tam akurat była. W pierwszy dzień w ogóle w nią wleciałem nieświadomie. E, tam Brazylijczycy mnie upomnieli, żeby więcej tak nie robić. I też kolejne loty miałem po prostu, leciałem w ocean, gdzie kończyły się chmury.
Mhm.
No, byłem w złym, w złym miejscu po prostu i też no, cały czas myślałem o tym, że po prostu mi się to nie uda, ale koniec końców potem ten wiatr zaczął się odwracać do takiego kierunku, jaki powinien być, no i udało się.
Mhm. Udało się. Świetnie. Czy powiedz mi, rekord rekordem, ale czy już chodzi Ci po głowie gdzieś myśl, żeby ten rekord poprawić?
Myślę, że to jest do zrobienia. Na pewno. Trzeba na dłużej na pewno pojechać do Brazylii, żeby wybierać najlepsze dni, które naprawdę wieje silny wiatr i, i w takim, bo w takim wietrze trzeba po prostu próbować, żeby średnią prędkość dobrą wykręcić, bo to można lecieć około jedenastu godzin.
Mhm.
Startuje się po godzi- godzinę, gdzieś dwadzieścia po wschodzie słońca, a ląduje się już tak naprawdę, czasami loty są po ciemku lądujemy, nie widać kompletnie nic. Też można lądować trzydzieści minut po zachodzie słońca, czyli tak naprawdę w Brazylii, jeżeli słońce zajdzie, tam po dwudziestu minutach robi się momentalnie ciemno.
Ciemno.
Po prostu słońce nagle schodzi.
I powiedz mi, jak logistycznie to wszystko wyglądało, no bo y, odległość y, prawie sześćset kilometrów, startujesz w jednym punkcie, w drugim, czekał ktoś na ciebie, na jakiej wysokości leciałeś?
Akurat to są tam takie agencje, które organizują wszystko tak naprawdę.
Mhm.
Ja tylko muszę dolecieć do Brazylii, którzy mi odebrali mnie z lotniska, wzięli mnie na miejsce, gdzie mieszkałem. Też hol, czyli samochód, który ma taką specjalną wyciągarkę na, so, na, na sobie, wyciąga do góry na daną wysokość. I potem tak jakby prywatny kierowca jechał cały czas za mną, śledząc po prostu na stronie internetowej i też po komunikatorze satelitarnym mój lot.
Mhm. Twój lot.
I no tak naprawdę tego dnia kierowca zrobił prawie tysiąc siedemset pięćdziesiąt kilometrów w jeden dzień za mną.
W jeden dzień.
Po prostu przyjechał po mnie, ja na niego czekałem prawie dwie godziny, no bo tam też są drogi, no nie takie jak u nas.
Mhm. No, rozumiem. W jakie, na jakiej wysokości leciałeś, z jaką prędkością?
Początek dnia tam się też, jeżeli słońce jest troszeczkę słabo, słabe i ono o, jeszcze nie ogrzewa tak w pełnej mocy tą tej ziemi, to te wysokości o poranku są niskie, bo leci się około osiemset dziewięćset metrów. One, chmury na takiej wysokości są. Ale z, już z, każdej, z każdą godziną te chmury zaczynają być coraz wyżej, bo słońce dokładnie coraz i te kominy termiczne też są coraz mocniejsze.
I znosisz się, tak?
No ten lot akurat maksymalne wznoszenie do góry, takie uśrednione, to miałem prawie dziewięć metrów na sekundę, to jest też rekordowo.
Sporo.
A maksymalną prędkość tam pod koniec dnia, gdzie już naprawdę zaczęło mocno na, na trzech tysiącach metrów nad poziom morza, czyli to jest też jest nad grunt około dwa tysiące dziewięćset.
Mhm.
Zaczęło wiać też mocno, to momentami miałem po sto dziesięć kilometrów na godzinę, także to też bardzo szybko.
Czy miałeś jakieś momenty niebezpieczne, czy jakieś momenty zwątpienia? No powiedziałeś, że nie wiesz, czy, się, czy, się to, czy ten lot się uda, ale się udał. Ale czy jest, czy, czy lot był spokojny, czy miałeś cały czas komfort tego lotu, czy, czy były jakieś sytuacje podbramkowe?
No mało brakło, abym tego dnia w ogóle nie poleciał, ponieważ wcześniej rano, ja, ja nie byłem tam sam, tam było piętnastu pilotów i każdy chciał gdzieś wcześniej wystartować.
Mhm.
Dopiero oderwałem się od ziemi za trzecim czy czwartym razem. Początkowo za pierwszym, za, za pierwszą próbą pilot, który był z mojej prawej strony, który, który miał startować pierwszy, wystartował, ale zabrał moją linę i po prostu musiałem się wypiąć, żeby mnie nie porwał. Po czym za kolejnym razem, gdy mnie podpięli, odczepił mi się wyczep. Lina, która mnie ciągnie, po prostu wy, wyczepiła mi się.
Mhm.
I te już minuty uciekały, bo nie mogli złapać spadochroniku. Kierowca był dwieście metrów przede mną. A za trzecim razem tak naprawdę e, postawiłem skrzydło, po raz kolejny mi się ten wyczep wypiął i trzymałem skrzydło nad głową, żeby mi podpięli, po prostu trzymając czaszę nad, nad głową. I przyszedł dość silny podmuch, gdzie mnie przewrócił i przeciągło mnie około trzydziestu metrów po asfalcie. Całą nogę mi po prostu skórę z nogi zdarło, miałem, no, krew się normalnie lała.
Ale nie, nie ostudziło to twojego zapału.
Znaczy no też skrzydło mi spadło na, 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 na krzaki takie, takie kujące i w jednej sekundzie to skrzydło, nie wiem, to chyba jakiś sygnał był, że muszę tego dnia polecieć. Po prostu spadło mi na asfalt, sześć osób mnie złapało i mówię, i po prostu mówię znowu dawać, podpinać i lecę. No i udało mi się, to też jest...
Udało się. E, gratuluję Ci oczywiście tego rekordu. Mam nadzieję, że nie spoczniesz na laurach i będziesz próbował ten rekord pobić. E, wycieczka do Brazylii pewnie jest też równie atrakcyjna turystycznie, jeśli jest czas na to. E, w związku z tym e, na koniec naszej rozmowy chciałem Ci jeszcze raz gorąco pogratulować tego wyczynu, bo to nie lada wyczyn jest, i życzyć Ci, żeby ten rekord jak najkrócej przetrwał. I dziękuję Ci bardzo za wizytę w, naszej, w naszym studiu.
Dziękuję bardzo.
To na dzisiaj tyle. Dziękuję Państwu za uwagę i proszę nas oglądać w następnych odsłonach.
Gratulacje!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Mati! Ale jazda.
Dzięki wielkie.
Brawo, rekordzista Polski, gratulacje.
Dzięki.
Kozak.
Dzięki, dzięki wielkie. Wszystkim. Ja nie wiem, co w ogóle wiesz.
Nic!
Gratulacje, Mateusz, super robota.